Norbert Mastalerz we wtorek oddał swój gabinet we władanie nowemu prezydentowi. Tym samym udowodnił, że do prezydenckiego fotela nie jest przyspawany.
Myślę, że akurat osoba, która jest wybierana na funkcje publiczne, powinna podchodzić do, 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 do swojego miejsca pracy z pewną pokorą, choćby z tego względu, że kadencja nie trwa wiecznie i, i im osoba piastująca różne funkcje publiczne rozumie, że jest coś takiego jak kadencyjność, tym po prostu potrafi przejść do porządku dziennego w momencie, kiedy nie pełni jakiejś funkcji publicznej. Myślę, że, że należę do tego typu osób, więc nie mam z tym problemu.
Fotel oddał, ale tylko na chwilę. Prezydentem został trzydziestodziewięcioletni rolnik ze Skopania. Taką szansę stworzyła mu Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
Była zacięta walka pod, pod sceną. Licytacja na scenie przyciągnęła kilku e, chętnych do objęcia tego urzędu. E, no ale okazał się najlepszy pan Marcin, który wylicytował ładną sumkę, osiemset złotych do puszki. Nie każdy mieszkaniec Tarnobrzega tyle wrzuci.
I nie każdy też zasiądzie kiedykolwiek w prezydenckim fotelu. Nowy prezydent nie spodziewał się takiego zamieszania wokół jego osoby. Myślał, że obejmie urząd cicho i niezauważalnie. Zainteresowanie mediów ludźmi sprawującymi władzę jest żywe, nawet jeśli ta władza to tylko fikcja. Pierwsze zadanie to konferencja prasowa i pytania od dziennikarzy o dotychczasowe życie zawodowe, rodzinne i pasje. To zaskakujące, ale okazuje się, że pana Marcina nie pociąga władza. Coś jednak sprawiło, że serce zabiło mu mocniej przy licytacji tej właśnie funkcji, bo przecież były też inne atrakcyjne rzeczy.
Tak, zegarek był. Na przykład można było wylicytować. Inne rzeczy też. E, nie wiem, impuls, chęć mocniejsza niż e, niechęć do władzy. Czasem niektórzy skaczą, nie wiem, ze spadochronem na bungee, tak po prostu, mimo że się boją, chcą się przełamać. Ja wylicytowałem jeden dzień urzędu.
Może z panem Marcinem jest tak, że silna potrzeba rządzenia jest nieuświadomiona lub tylko uśpiona gdzieś w środku i obudzi się w nim, gdy tylko jej dotknie.
Wręcz przeciwnie. Nie mam pokus być samorządowcem rządzącym w jakiejkolwiek formie. Prowadząc swoje gospodarstwo, zarządzam nim i to mi w zupełności wystarczy.
Władza, gdy raz się jej posmakuje, może uzależnić. Wydawanie decyzji, decydowanie o losach innych może być dla niektórych kuszące. Tu jest jednak haczyk. Licytując fotel prezydenta, nie dostaje się w pakiecie jego prezydenckich uprawnień. Korzyści jest wiele, ale niestety nie będzie to władza.
Bo to jest raczej forma pewnej zabawy, spędzenia czasu, bo przecież trudno sobie wyobrazić, abyśmy, no, to byłoby niezgodne z przepisami, udostępniali jakiekolwiek dokumenty urzędowe panu Marcinowi, czy, czy też podpisywanie, więc tego typu rzeczy nie wchodzą w rachubę. Jeśli ktoś się obawia, że, że osoba spoza urzędu miałaby wpływ na, na różne dokumenty, nie, nie, to oczywiście jest wykluczone.
Ale pan Marcin nie jest rozczarowany. Władza z tego wszystkiego interesuje go najmniej. Nie przygotował sobie żadnych narzędzi, na fotel prezydenta usiadł bez wiedzy i wyłącznie z czystej ciekawości.
Nie mam takiego ekspresowego ustawy, rozporządzenia czy czegokolwiek dokumentu, którego chciałbym, żeby był napisany i podpisany.
Nie możemy zapominać, że chodzi tu o szczytny cel. Licytacja fotelu prezydenta przez pana Marcina okazała się dobrą okazją do przedstawienia rosnącej piramidy osiągnięć owsiakowego grania.
osiemset złotych kosztował fotel prezydenta, dziesięć tysięcy zebraliśmy z samych aukcji na scenie. Ogólnie zebraliśmy w Tarnobrzegu osiemdziesiąt trzy tysiące z groszami. W Polsce zebraliśmy pięćdziesiąt dwa miliony pięćset tysięcy złotych.
Nie jest to żaden przewrót. Norbert Mastalerz dalej jest prezydentem Tarnobrzega, a pan Marcin Kapusta wcale nim nie chce zostać. Może dlatego, że władza tarnobrzeskiego prezydenta jest jednak za mała.
Myślę, że z perspektywy prezydenta miasta Tarnobrzega no niewiele da się zrobić dla polskiego rolnictwa.
Odgrywanie roli prezydenta to nie tylko przyjemność. Padają niewygodne pytania dziennikarskie i czasem trzeba wziąć udział w nudnych konferencjach. Jednak pan Marcin z miną pewnego siebie znawcy i powściągliwością w ocenach i wypowiedziach wypadł całkiem nieźle, a prezydencki fotel nawet wygląda, jakby był stworzony wprost dla niego.